Witam Państwa bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy poranek. Niebo ładne, niebieskie. Ja na spacerku z Baronem. Baron trochę zarósł. Ma zimowe futro. <laughs> Nie obcinam go teraz. Chwilę sobie tak niech podrośnie, bo jest troszkę jeszcze zimno, pomimo tego niebieskiego nieba. Mam, słuchajcie, ostatni spacerek z Baronem w dniu dzisiejszym, chociaż jest dopiero 8 rano, przed 8 rano. Jestem na mojej starej ulicy, kiedyś mieszkałem na tej ulicy. To jest ulica, na której się z Natsu poznałem. Idę tutaj do narożnikowego sklepu z Baronem, bo muszę coś kupić jeszcze przed wyjazdem. O 8:30 przyjedzie do nas taksówka i zabierze nas na lotnisko i jedziemy. Baron się zaplątał w gałąź. I słuchajcie, lecimy dzisiaj sobie na Vanuatu. Zorganizowaliśmy parę taką, parę z Irlandii. Dopiero co wrócili z Fidżi, mieszkali teraz, byli przez 2 miesiące na Fidżi, gdzie zajmowali się kogoś psem. I tak, słuchajcie, sobie podróżują po świecie w ten sposób, że... Ups, sorry. Że słuchajcie, jeżdżą po świecie z miejsca na miejsce i żeby nie płacić za hotele, za wynajem, po prostu puszczają takie ogłoszenia i kochani, co? Mieszkają wtedy za darmo u was w domu i opiekują się zwierzakiem. Młoda para, w tak wieku mojego syna, około 20 paru lat. I kochani moi, także oni przyjdą do nas koło godziny 8 rano. Wczoraj się jeszcze z nimi spotkaliśmy i będziemy lecieć. Także będę was informował. Duży sentyment mam do tej ulicy. <laughs> No nic, lecimy dalej. Kolejna podróż, kolejny tydzień. Tydzień temu byliśmy w Kiamie. A teraz lecimy na Vanuatu. Baron tu się pod wiatrakiem chłodzi. <laughs>
Znowu lecimy na tropiki, słońce wita nas. Trochę smutno barona zostawiać każdy raz. Pół wieku zaraz mam, ale w sercu luz.
Z Natsu na plaży chcę zatrzymać czasu bieg już. Walizki spakowane, samolot czeka nas. Anatol się krząta, dzień ucieka jak wiatr. Ciepły piasek, fale, to nasz nowy świat. A baron w domu patrzy i w oczach smutek ma. Lubię ten klimat, gdzie dzień wolniej trwa. Tropikalny sen, co się spełnia co dnia. Z Natsu przy boku, życie smakuje jak gra. Choć lat już 50, serce młode gra. Wschody słońca, trzy psy u moich stóp. Kawa w ręce, cisza i świat zwalnia znów. Anatol biega wokół, życie dzieje się tu. Na plaży każdy krok przypomina mi, żyj, nie śpi już. Baron czeka, wierny jak cień. Wrócimy znów do niego, bo to nasz dom jest. Ale póki co tropiki, nasz drugi plan. Z Natsu łapię chwilę, jakbym miał ostatni raz. Znowu lecimy na tropiki, słońce wita nas. Trochę smutno barona zostawiać każdy raz. Pół wieku zaraz mam, ale w sercu luz. Z Natsu na plaży chcę zatrzymać czasu bieg już. Znowu lecimy na tropiki, słońce wita nas. Trochę smutno barona zostawiać każdy raz. Pół wieku zaraz mam, ale w sercu luz. Z Natsu na plaży chcę zatrzymać czasu bieg już.
Vanuatu przywitało nas deszczem, deszczowa pogoda. Lot był bardzo dobry, przylecieliśmy bardzo szybko, poniżej 3 godzin, tak zasuwał kierowca, rajdowiec. Także czekamy na Anatola. Anatol tu tylko poszedł po samochód przerzucić z drugiej strony i tradycyjnie jadę na zakupy najpierw i po zakupach będę się udawał w kierunku miejsca zamieszkania. Dobrze być tu w domu, nawet jak pada deszcz. I tak jest bardzo przyjemnie. <laughs> No i dzień dobry, witam serdecznie. My znowu przy furtce. Pierwsze wyjście. Poranek odwołany, bo wstałem dopiero o godzinie 9, a wczoraj do 12 w nocy, co dla mnie jest kosmos. Poszedłem spać. Trochę późno, czekajcie, otworzę furtę.
Tak, kochani, przerwałem moje poranne nagrywanie. Siedziałem od tego czasu dużo na telefonie trochę i później zacząłem robić jakieś rzeczy. <clears throat> Ale słuchajcie, no i co? Przyjechaliśmy wczoraj po południu, zanim dojechaliśmy do domu, już była piąta, szósta wieczorem. I słuchajcie, co się stało. Po prostu <laughs> dałem dupy z czymś. Słuchajcie, jak ostatnio byłem, bo ostatnio byłem miesiąc temu tutaj dokładnie. Jak wyjeżdżałem, to słuchajcie, zostawiłem w lodówce kraba, kiść bananów i coś jeszcze, czego <laughs> nie rozpoznałem. I ja wyłączyłem lodówkę, nie? Jak wyjechałem. No bo miesiąc mnie nie będzie, to nie będę trzymał lodówki włączonej po nic. Jak słuchajcie, weszliśmy do domu z zakupami, pełno kartonów zakupów, bo kupiliśmy pełno jedzenia. Zwariowałem po prostu, jak otworzyłem tą lodówkę. To co tam było w środku, kosmos, nie? 2,5 godziny <laughs> czyściłem lodówkę, ale opanowana <laughs> sytuacja, opieprz od żony dostałem jak cholera, no ale zapomniałem. <laughs> A w tej chwili zaczęło padać. Widzę, że chłopaki tam testują. Wiecie co? Bo kupiłem płetwy dla nich i maski i widzę, że ćwiczą na tym. No i słuchajcie, wieczorem jesteśmy dwa psy. Trzeciego psa brakuje, tego najmniejszego, tego coś przyszedł do nas w czasie trzęsienia ziemi. I kurde, nie ma psa, nie ma psa. Słuchajcie, pies dzisiaj rano przyszedł z łapą tak rozwaloną, ktoś go chyba nożem dziabnął, maczetą, wydaje mi się. Ma tak górę łapy całą rozwaloną. Także czekam teraz na pana, co przyjedzie po mnie i na trzecią jestem umówiony do weterynarza. Jadę z psem do weterynarza, bo nie podoba mi się ta łapa. Przecięcie ma bardzo głębokie. Mam nadzieję, że będzie do uratowania. Może mu to zszyją jakoś. Mam nadzieję, że te, wiecie, górne części. Także pierwszy dzień, trochę kłopotów, ale miejmy nadzieję, że jakoś to tam się zaraz ułoży w lepszym kierunku. A my czekamy na pana, który przyjedzie za chwilę i nas zawiezie. Także dam jakąś relację, co się dzieje u weterynarza.
No patrzcie, to jest łapa jego, kurde, ma naprawdę... Mi to wygląda na to, że ktoś go, kurde, nożem dziabnął tu w tą łapę po prostu. Ej, nie liżcie mu tego. Biedak, oni tak... Widzę, że się same ze sobą tłuką cały czas i na to ta łapa jeszcze... Muszę go zabrać do lekarza, bo... No nieładnie to wygląda. Pokaż. Aj, aj, aj. Aj, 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 widziałeś? Clinton tu naprawiał kafle na basenie i zaczęło padać, także przykrywa teraz folią, żeby mu nie zamokło to, co biedak narobił. Wczoraj przyjechaliśmy, był deszcz, dzisiaj był piękny dzień, a teraz zaczęło lać. Wygląda na to, że duży deszcz znowu w momencie, jak muszę z domu wyjechać, to znowu ta droga jeszcze gorzej wygląda niż poprzednio. Maxi, come here, you're gonna be wet. Mały ma 2 lata, za miesiąc tej, słuchajcie, on lata z młotkami, z tym, cały czas tu na dworze, tak na co mówiła, kurde. Albo w takiej Australii dwuletni dzieciak, to wiesz, siedzi tak niedużo, a albo na iPadzie z reguły rodzice dają iPada, a ten tu cały czas pomyka, patrzy, co inni robią, lekko pomaga. My w drodze, piesek z tyłu, a Nathan trzyma pieska Spajki.
Ricky.
Ricky, sorry. Ricky, Ricky.
First time you see.
No i tak wszystkich Baron mówię, albo Disco, jeszcze poprzedni pies. <laughs> Dobra, nagram coś u weterynarza. Jesteśmy u weta, pies na dole, pies będzie musiał zostać w szpitalu, będzie musiał mieć operację. Pani poszła zrobić nam wycenę. Zaraz zobaczymy, ile ten wariat będzie nas kosztował teraz, nie? Pewnie nieważne, trzeba łapę ratować, bo no, ewidentnie ma od noża uderzenia. A niektórzy ludzie głupi są, nie? Ale klinika bardzo fajna, myślę, bardzo fajna. Taki standard europejski.
To jest ten wet z zewnątrz. Anatol w białym, Daniel sąsiad, kierowca w lewym i tam na dole Clinton jak zawsze, nasz pomocnik kochany. Trochę zaczął roboty dzisiaj, ale zaczęło mu padać. Zostało nam pół godziny, żeby psa odebrać i będziemy lecieć dalej. Kupiłem jeszcze taki podłącznik do gazu, bo potrzebowałem gaz do kuchenki gazowej podłączyć i także parę rzeczy załatwionych zupełnie nieoczekiwanie. Wolałbym sobie siedzieć w domu niż teraz tu czekać na psa, no ale co trzeba zrobić, nie? Trzeba psu pomóc, bo no tak jest, nie? Sam sobie nie pomoże. A mój dzień dzisiaj taki, jak takie stare powiedzenie mówi, <laughs> że był <laughs> głupi, biedny, ale za to ciągle chorował. <laughs> Także <laughs> tak to mój dzień dzisiaj wygląda. Mówię, mam nadzieję, że to pierwszy dzień tylko taki, reszta już pójdzie z górki, bez żadnych nieoczekiwanych atrakcji. <laughs> Okej, kochani, słuchajcie, pies został u weterynarza. Będzie musiał mieć operację, zrobię mu to od razu. Ja mam 2 godzinki do przeczekania i wejdę sobie tutaj do sklepiku i kupię jakieś rzeczy i snaki dla chłopaków, bo jak zwykle ze mną kilka osób przyjechało. To jest taki większy spożywczak. Dużo rzeczy tu mają. Mam ochotę, powiem wam, na zupę pomidorową. Ten sklep lubię, jest bardzo dobrze zaopatrzony jak na wanuatuańskie warunki. Wiecie co? Teraz wpadłem na pomysł, bo zobaczyłem, że mają świeżą kapustę. Bardzo chętnie bym sobie zrobił bigosik. Mięso też kupiłem wczoraj, mam w domu, które by się idealnie nadawało do tego. Może jakąś kiełbaskę bym tylko dokupił.
Okej, jajka muszę wziąć, bo nie kupiliśmy wczoraj. Ty, zobaczcie, z powrotem po operacji. O, mój misiu mój. We put collar, very sleepy, eh? Very sleepy, okej, łapa załatwiona, dostaliśmy antybiotyki, różne rzeczy, jutro idziemy. I co, kochani, my dotarliśmy do domu, cały <laughs> dzień nam zszedł na to, mówię, niepotrzebna sprawa, ktoś się po prostu bardzo źle zachował w stosunku do psa. Wygląda na to naprawdę, jakby dostał czymś. Wygląda mi to na strzał maczetą, na pewno nie była to rana szarpana jak po jakiejś walce z innym psem. I tyle. Dobrze, że to zobaczymy. Będziemy monitorować. Za 2 dni muszę wrócić do weta, żeby on sprawdził. Pies dostał kolar, płakał jak <laughs> cholera, bo chodził w tej trąbie na głowie. I słuchajcie, śpi teraz, widzę tu na podłodze, będzie spał dzisiaj ze mną i jutro ze mną tu w domu obok mnie, bo pani prosiła, że jeszcze, żeby nie wychodził na dwór, żeby zabierać, żeby to nie namokło jemu. Ta rana zabandażowany jest, śpi. Mam nadzieję, że będę mógł mieć spokojną noc, że nie będzie płakał i to tyle. Słuchajcie, późno już jest, także nie będę już więcej nagrywał. Dzisiejszy dzień, mówię, taki nieoczekiwany przez to, że inny plan był, ale pies przyszedł zraniony, trzeba było mu pomóc. Bardzo miłe słowa od pani weterynarz też usłyszałem, że pies ma szczęście, a że ja jestem dobrym <laughs> człowiekiem, że przyszedłem. Bo tu naprawdę, słuchajcie, oni na Vanuatu, tak Anatol sam by nie wziął do tego psa. Już pomijam fakt, że kosztowało to prawie 600 dolarów. To słuchajcie, no pies by po prostu chodził z taką łapą i by się tam to jakoś samo musiało zagoić, tak jak inne psy, także pamiętajcie, pomagajcie zwierzętom, bądźcie dobrzy dla zwierząt, bo zwierzaki nie mogą o siebie same zadbać we wszystkich sprawach. I pozdrawiam Was serdecznie. Do jutra. Mam nadzieję, że jutro nagramy poranek i jakieś <laughs> ciekawsze występy niż weterynarz tutaj. Pozdrawiam wszystkich bardzo. Dziękuję. Do zobaczenia.